Cześć wszystkim, Daniel z tej strony. Jeżeli szukasz profesjonalnego monitora, poświęć mi kilka minut, a przedstawię Ci najlepsze rozwiązanie w tej kategorii. Mam coś naprawdę ekscytującego. Przyjrzymy się serii Samsung QMC, a konkretnie 75-calowemu modelowi. W tym filmie dowiesz się o najważniejszych korzyściach, cechach oraz różnych zastosowaniach, gdzie potrzeba niezawodnego i elastycznego ekranu. Seria QMC od Samsung to flagowy ekran, który sprawdzi się nawet w trudnych warunkach. Samsung QM75C to połączenie doskonałego obrazu, funkcjonalności i trwałości, rozwiązanie, które wyniesie Twoją komunikację na wyższy poziom. Jesteś gotowy? Zaczynamy. Korzyści z wyboru Samsung z serii QMC 1. Przyciągniesz uwagę klientów i gości, Twoje treści w żywych kolorach i wysokiej rozdzielczości 4K będą wyglądać profesjonalnie i zapadną w pamięć. Drugie. Zwiększysz skuteczność komunikacji. Twoje komunikaty, oferty i informacje będą czytelne w każdym pomieszczeniu i pod każdym kątem oglądania. Trzeci. Oszczędzisz czas i koszty dzięki wbudowanemu oprogramowaniu, łatwo zaplanujesz i zmienisz treści bez dodatkowych urządzeń czy abonamentów. Czwarty. Zyskasz spokój i pewność działania. Monitor pracuje bez przerwy 24/7, a 36-miesięczna gwarancja z serwisem door-to-door zapewni Ci pełne bezpieczeństwo inwestycji. Piąty. Zrezygnujesz z kosztów druku i projektów graficznych. Zamiast zamawiać plakaty czy ulotki, samodzielnie stworzysz i edytujesz szablony w czasie rzeczywistym. 6. Dopasujesz ekran do swojego biznesu, wykorzystasz go w restauracji, biurze, sklepie, placówce medycznej, szkole i wielu innych miejscach. Siódmy. Zyskasz elastyczność i pełną kontrolę, zmienisz treści w kilka minut i natychmiast zareagujesz na nowe potrzeby swojej firmy. Przejdźmy teraz do najważniejszych cech modelu Samsung QMC. Na początek warto podkreślić jego ultrasmukłą konstrukcję. Ekran ma jedynie 28,5 mm grubości, co czyni go jednym z najcieńszych profesjonalnych monitorów na rynku. Dzięki temu można go zamontować na standardowych uchwytach VESA, a w przypadku uchwytu ściennego Slim uzyskać efekt obrazu zawieszonego na ścianie. To świetne rozwiązanie dla osób, które cenią estetykę i minimalizm. Seria QMC oferuje rozdzielczość Ultra HD, czyli 4 razy większą niż Full HD. To gwarancja szczegółowego i wyraźnego obrazu nawet w przypadku bardzo wymagających treści. Ramka jest jednolicie wąska z każdej strony, a centralnie umieszczony uchwyt VESA pozwala łatwo zmieniać orientację monitora z poziomej na pionową.
Wyświetlaj dowolną treść w wysokiej rozdzielczości z niesamowicie bogatym kolorem. Technologia Dynamic Crystal Color oraz procesor Quantum Light 4K zapewniają spójne, realistyczne kolory w każdej treści. To nie jest zwykły ekran do prostych reklam, to kompletne rozwiązanie, które można skalować do potrzeb firm z każdej branży. Jednym z kluczowych atutów serii QMC jest matowa matryca, która skutecznie redukuje odbicia i refleksy świetlne. W połączeniu z szerokim kątem widzenia 178 stopni obraz pozostaje czytelny praktycznie z każdego miejsca w pomieszczeniu. Kolejna cecha to jasność 500 nitów. To wyraźnie więcej niż w monitorach standardowych, które zazwyczaj oferują 300 do 350 nitów. Dzięki temu treści wyświetlane są bez problemu również w jaśniejszych wnętrzach czy przy intensywnym oświetleniu sztucznym. Monitor został zaprojektowany do pracy non-stop 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Wyposażono go w 16 GB pamięci wewnętrznej, z czego użytkownik ma do dyspozycji około 10 GB. To w zupełności wystarcza na większość zastosowań. Monitor obsługuje zarówno Wi-Fi, jak i LAN, a także posiada komplet portów HDMI, DisplayPort i wejście audio. Całość uzupełnia dyskretnie umieszczone logo poniżej ekranu. Przejdźmy teraz do oprogramowania, które Samsung oferuje w swoich profesjonalnych monitorach. Każdy z nich wyposażony jest we wbudowany MagicINFO Player. To proste, ale bardzo praktyczne narzędzie, które pozwala zarządzać ekranem bez dodatkowego sprzętu czy oprogramowania. Możemy ustawić godziny pracy monitora, tworzyć playlisty czy wyświetlać treści z plików i stron internetowych. To świetne rozwiązanie dla prostych instalacji, gdzie liczy się szybka konfiguracja i niezawodność. Kolejnym, znacznie bardziej rozbudowanym narzędziem jest MagicINFO Server, prawdziwe centrum dowodzenia. Dzięki niemu mamy możliwość tworzenia szczegółowych harmonogramów, np. inne treści każdego dnia tygodnia albo o konkretnych godzinach monitorowania pracy ekranów. Widzimy, które działają, co jest aktualnie wyświetlane, czy są podłączone do serwera, zdalnego sterowania, włączania, wyłączania, restartu, a nawet korzystania z wirtualnego pilota, synchronizacji treści. Kilka ekranów może działać jak jeden duży lub wszystkie mogą wyświetlać ten sam materiał jednocześnie. W darmowej wersji Lite można obsłużyć do 25 ekranów, a jeśli potrzebujemy więcej funkcjonalności, dostępna jest licencja Premium S, która rozszerza możliwości o dodatkowe narzędzia. Jednym z nich jest aplikacja Web Author, czyli prosty edytor treści w stylu mini Canvy.
Pozwala szybko tworzyć szablony, menu boardy czy tablice informacyjne i edytować je w czasie rzeczywistym, na przykład zmieniając ceny w restauracji albo treści w urzędzie. Podsumowując, MagicINFO to kompletne, profesjonalne rozwiązanie do zarządzania treściami na ekranach. Daje pełną kontrolę, elastyczność i bezpieczeństwo, co ważne, bez żadnych abonamentów. Licencja Premium S jest dożywotnia, a wersja Lite do 25 ekranów również dostępna jest bezpłatnie. To nowoczesny system digital signage, który pozwala firmom działać prościej i bardziej efektywnie. No dobrze, wiemy już, jakie możliwości daje Samsung z serii QMC, ale najciekawsze pytanie brzmi, gdzie można go wykorzystać w praktyce? Zastosowań jest naprawdę sporo, od gastronomii, przez medycynę, aż po przestrzenie publiczne. Zobaczmy. Ekran Samsung świetnie sprawdza się w wielu branżach i miejscach, gdzie liczy się niezawodna komunikacja wizualna. Pierwsze restauracje i kawiarnie, jako menu boardy do szybkiej zmiany cen czy prezentacji oferty dnia. 2. Placówki medyczne i przychodnie, cyfrowe tablice informacyjne, poczekalnie czy systemy kolejkowe. Trzeci handel i retail, witryny sklepowe, centra handlowe, sklepy detaliczne. Czwarte sale konferencyjne i biura, prezentacje, wideokonferencje, dzielenie się treściami w czasie rzeczywistym. Piąty lobby i recepcje w firmach, hotelach, biurowcach jako nowoczesna wizytówka dla gości. Szóste przestrzenie publiczne, metro, dworce, lotniska, urzędy, biblioteki do przekazywania ważnych komunikatów. Siódmy. Obiekty sportowe i siłownie, wyświetlanie harmonogramów, promocji czy treści motywacyjnych. 8. Szkoły i uczelnie, jako cyfrowe tablice ogłoszeń czy wsparcie przy wydarzeniach i prezentacjach. Dziewiąte eventy, targi i wystawy, jako multimedialne nośniki treści reklamowych i informacyjnych. Dziesiąte sterownie i monitoring, wyświetlanie danych w czasie rzeczywistym w jakości 4K. Podsumowując, Samsung QM50C to rozwiązanie dla każdego miejsca, gdzie potrzebny jest niezawodny, elastyczny i profesjonalny ekran do wyświetlania treści. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że udało mi się przybliżyć Ci możliwości monitora Samsung z serii QMC. Jeśli masz pytania lub chcesz dowiedzieć się więcej, zapraszam do kontaktu ze mną. Moje dane znajdziesz w opisie filmu. Tam też czeka link do tego modelu oraz wszystkie szczegóły. Nie wahaj się, chętnie doradzę i pomogę dobrać najlepsze rozwiązanie dla Twojej firmy. Na koniec zachęcam Cię również do obejrzenia filmu przygotowanego przez Samsung, w którym producent prezentuje QMC z własnej perspektywy. To świetne dopełnienie tego, co dziś omówiliśmy. I jeszcze taka ciekawostka na koniec.
W tym filmie słyszysz nie mój prawdziwy głos, ale jego klon przygotowany dzięki sztucznej inteligencji. Dzięki temu mogę tworzyć więcej takich materiałów i szybciej dzielić się wiedzą. Oczywiście, jeśli do mnie zadzwonisz, usłyszysz już mój prawdziwy głos. Mam nadzieję, że ten sposób prowadzenia prezentacji przypadł Ci do gustu. Do zobaczenia. Hi!
Seasons change, winds picking up. I just want to love you. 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 'Cause you said something, then I said something. Now I have nothing. I just want to love you. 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 I just want to love you.
Yeah! All right!